Tuchel wściekły na Anglię, Real Madryt rzuca miliardy, Flick rozdaje karty, Dortmund odrzuca pierwszą ofertę. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich, zapraszamy serdecznie, to jest Piłkarski Świat. Transferowa saga wokół Jamiego Gittensa nabiera tempa. Chelsea złożyła Borussii Dortmund pierwszą ofertę za dwudziestoletniego skrzydłowego w wysokości trzydziestu pięciu milionów euro. Jednakże klub z Signal Iduna Park oczekuje co najmniej pięćdziesięciu do sześćdziesięciu milionów. Według Sky zawodnik jest już dogadany z Londyńczykami w sprawie kontraktu do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku. Mimo wstępnej zgody piłkarza Borussia Dortmund nie zamierza godzić się na zaniżoną kwotę. Klub dopuszcza szybki transfer tylko w przypadku odpowiedniej oferty. Chelsea podchodzi do sprawy ostrożnie i nie naciska, by Gittens dołączył już na klubowe Mistrzostwa Świata. F C Barcelona szykuje wielką zmianę w bramce. Klub uznał, że po zakontraktowaniu Joana Garcii, dwudziestoczterolatka z Espanyolu, najlepszym rozwiązaniem będzie pożegnanie się z Marc-André ter Stegenem. Decyzja jest jasna i uzgodniona na wszystkich szczeblach. Czas na zmianę pokoleniową między słupkami, a to Hansi Flick ma być tym, który zakomunikuje Niemcowi, że jego era w Barcelonie dobiega końca. Barcelona jest zdecydowana. Klauzula wykupu Garcii wynosząca dwadzieścia pięć milionów euro to rynkowa okazja, której nie można przegapić, zwłaszcza że jego wartość może wkrótce się podwoić, a zawodnik już zapewnił sobie gwarancje kontraktowe na wypadek problemów z rejestracją, które klub miał z Dani Olmo i Pau Victorem. Proces transferowy ma się zakończyć w przyszłym tygodniu. Wtedy bramkarz pożegna się z Espanyolem i oficjalnie zostanie nowym golkiperem Blaugrany. Dla Ter Stegena może to oznaczać koniec przygody na Camp Nou, mimo że ma ważny kontrakt do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. Choć odejście nie będzie łatwe, to Hansi Flick ma przekonać bramkarza, że jego czas minął zarówno sportowo, jak i w kontekście zarządzania zespołem, co w ostatnich miesiącach budziło zastrzeżenia. Klub chce pożegnać go z szacunkiem, ale jasno, to Joan Garcia ma być nową jedynką, gotową, by przewodzić w Barcelonie. Florentino Pérez wraca do strategii totalnej ofensywy na rynku transferowym. Real Madryt pod wodzą Xabiego Alonso planuje latem wydać ponad sto siedemdziesiąt milionów euro. To najbardziej kosztowne okno transferowe od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Już potwierdzono przybycie Deana Huijsena pięćdziesiąt osiem milionów euro oraz Trenta Alexandra Arnolda dziesięć milionów euro. A lada moment oficjalnie ogłoszone zostaną transfery Franco Mastantuono czterdzieści pięć milionów euro i Alvaro Carrerasa pięćdziesiąt milionów euro. Klub Santiago Bernabeu zbroi się na klubowy mundial i nie wyklucza kolejnych głośnych zakupów.
To radykalne odejście od dotychczasowej ostrożnej polityki. Po latach transferowej precyzji Camavinga, Tchouaméni, Bellingham, Güler, Real ponownie stawia na rozmach. Ostatni raz wydał podobną fortunę sześć lat temu, gdy do stolicy Hiszpanii trafili Hazard, Jovic, Militao, Mendy i Rodrigo za łączną kwotę ponad trzysta trzydzieści milionów euro. Powodem tej ofensywy jest nie tylko ambicja, ale i presja. F C Barcelona pod wodzą Hansiego Flicka oraz siedemnastoletniego Lamina Yamala budzi zachwyt i grozę. Madryt mimo zdobycia Ligi Mistrzów w poprzednich latach i pozyskania Kyliana Mbappé musi reagować. Yamal, okrzyknięty nowym Messim, staje się symbolem nowej ery dominacji Barcelony. Real Madryt nie może pozostać w cieniu. Xabi Alonso i Perez wiedzą, że tylko spektakularne inwestycje pozwolą utrzymać królewską tożsamość na tle błyskotliwego projektu z Katalonii. Reprezentacja Anglii pod wodzą Thomasa Tuchela wymęczyła skromne jeden do zera z Andorą w eliminacjach do Mistrzostw Świata. Ale styl wywołał falę krytyki, trener nie krył frustracji, zabrakło powagi, determinacji i odpowiedniego nastawienia. To było żenujące zakończenie meczu. Choć Anglicy mieli aż osiemdziesiąt trzy procent posiadania piłki, brakowało tempa, zaangażowania i konkretów. Jedyną bramkę zdobył Harry Kane po asyście Madueke, który jako jeden z nielicznych wyróżniał się ambicją. Był najbardziej niebezpieczny, realizował plan, ocenił Tuchel. Mimo zwycięstwa były trener Chelsea i Bayernu Monachium nie zamierza odpuszczać i zapowiedział szczegółową analizę przed meczem z Senegalem. Presja na reprezentację Anglii rośnie, Tuchel wymaga znacznie więcej. Fińskie media chłodno oceniły porażkę zero do dwóch z Holandią w eliminacjach do Mistrzostw Świata, uznając ją za planowaną i nie tak tragiczną, jak przewidywano. Selekcjoner Jakob Friis od początku koncentrował się na kluczowym starciu z Polską, które zadecyduje o drugiej pozycji w grupie. Fińskie media podkreśliły walkę Finów i uznano grę Oranje za ludzki pokaz gwiazd. Rozczarowująca była jednak frekwencja trzydzieści tysięcy na trzydziestodziewięciotysięcznym stadionie, a we wtorek może być jeszcze gorzej. Media zauważyły, że Finlandia to nie piłkarska potęga, ale z Polską zagra o wszystko. To mecz o życie, porażka oznacza długie wakacje, alarmują fińskie media. Fińscy kibice oczekują przełamania, emocje gwarantowane. Tottenham Hotspur niespodziewanie rozstał się z Ange Postecoglou zaledwie szesnaście dni po historycznym triumfie w Lidze Europy. Mimo pierwszego trofeum od siedemnastu lat zarząd nie wybaczył mu katastrofalnego siedemnastego miejsca w Premier League.
Daniel Levy jasno wskazał, liczy na stabilność i wyniki we wszystkich rozgrywkach. W grze o stanowisko są nowe nazwiska z różnych półek, od doświadczonego Pochettino przez pragmatycznego Franka po elektryzującego De Zerbiego. Każdy z nich musi nie tylko trafić z taktyką, ale przede wszystkim odnaleźć się w realiach klubu kierowanego żelazną ręką. Przyszłość Spurs zależy od odwagi w zdefiniowaniu własnej tożsamości. Pep Guardiola gotowy na klubowe Mistrzostwa Świata FIFA. Menedżer Manchesteru City z optymizmem patrzy na zbliżający się turniej, traktując go jako szansę na zakończenie słabszego sezonu mocnym akcentem. Jak sam przyznał, podejście krok po kroku i szacunek do każdego rywala, niezależnie od kontynentu, to klucz do sukcesu. Guardiola podkreślił dumę z globalnego wsparcia kibiców oraz wpływ Johana Cruyffa na jego filozofię gry. Wskazał też, że siła piłkarza rodzi się w drużynie, jednostka bez zespołu to nic. Manchester City zainauguruje udział w turnieju już osiemnastego czerwca. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!